Partnerem odcinka jest Polska Agencja w w w kropka nieruchomości w Kambodży kropka p l. Przeprowadzamy i zabezpieczamy majątki Polaków w Kambodży.
Witam wszystkich serdecznie. Słuchajcie, jako rodowity szczecinianin, a obecnie mieszkający w Kambodży, muszę wam powiedzieć taką krótką, szybką historię, że w Szczecinie była najlepsza szaszłykarnia w całej Polsce, nazywała się Merkury i z tego co wiem do dzisiaj istnieje. Mieli trzy punkty. Te dwa punkty, stare punkty jeszcze istnieją przy tak zwanej Agrafce, bar, pub, dyskoteka Agrafka. Tam się chodziło po Imperium, Imperium to kolejna dyskoteka, Pinokio i tak dalej, i tak dalej. Trochę tam tego było, ale nie o tym chcę dzisiaj mówić. Wspominam sobie szaszłykarnię Merkury ze Szczecina z tego powodu, że dzisiaj przyszła mi ochota, żeby zrobić sobie właśnie szaszłyki, tak grubo słoniny, grubo wieprzowiny, cebula, takie podobne z bułeczką, z musztardą, jak kiedyś jadałem w Merkurym po tak zwanych baletach. Kto pamięta, kto chodzi do Merkurego, napiszcie w komentarzach. Nawet jak nie jesteście ze Szczecina, wiele osób nie ze Szczecina znało szaszłykarnię i zna pewnie do tej pory Merkury. Pozdrawiam również całą, całą tamtejszą ekipę i zaczynamy odcinek dzisiaj szaszłyki a la Merkury po mojemu. Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Ja bardzo dawno już nie byłem na mieście, a dzisiaj jadę się wybrać, tak? Dzisiaj się wybieram, o tak byśmy powiedzieli. Jadę załatwić sobie coś w biurze telefonii komórkowej. Później jadę na zakupy, a później przyjedzie Alan z Ewą i dzisiaj robimy grilla, robimy szaszłyki. I oni chcą taki z kurczakiem, z piersi kurczaka kolorowy, to fajnie pod nagrywanie, ale ja chcę po polsku cebula, słonina i wieprzowina i może uda mi się kupić na mieście takowe, takową słoninę, bo wieprzowinę na pewno kupię. Także chodźcie ze mną, a później grill, tak więc będzie się działo. No i dobra, jadę. Wszyscy śpią, to zamknąłem. Cicho, Lejla. Pan wróci niedługo. Pan się musi wypuścić trochę na miasto, do ludzi, żeby nie zdziczał tutaj u nas. No słuchajcie, jestem na mieście. Niby nic takiego, ale dawno mnie tu nie było. Idę do Smarta, do telefonii komórkowej, bo mam taki nieużywany długo telefon, numer. I jak go nie używałem, to mi go zablokowali. Nie płaciłem za niego również oczywiście. No i chcę, żeby mi go odblokowali i oni to zrobią. Są dwa stanowiska, obydwa zamknięte, a tu widzę, nigdy tu nie byłem w środku, może kiedyś. To jest kino. Popcorn sprzedają, na pewno kino. Ale to dwa kina są na mieście. Bo jeszcze jedno jest, to na pewno wiem, tam jakieś nowoczesne w tej... Marcin chodzi tam. Zapomniałem, jak to się nazywa, taka galeria handlowa. Dobra, teraz jadę do piekarni tutaj, która robi nawet chleby na zakwasie. Dawno u mnie nie było z miasta kontentu.
Ale tu nie ma żadnych teraz już porządnych, jak kiedyś mieli. Albo im chleb na zakwasie się nie sprzedawał, albo jakiś nowy właściciel nie ma nic takiego specjalnego. I nie dziwię się. Dobra, byłem jeszcze w lokalnym D H L-u, bo czekam na paczkę, a mi stanęła na cle. I muszę, muszę, muszę to załatwić. Jadę teraz do Anchor Market. Anchor Market zrobić zakupy, tak jak wam mówiłem, ale powiem wam, że na mieście pustki są, tak podjeżdżam gdzieś pod restaurację, no pusto jest. Ja wiem, że nie jest godzina, ale kiedyś było więcej ludzi o tej porze. Jest coraz gorzej. Ładnie pomalowana Honda Phantom, miałem taką czarną. Jestem już przy markecie, hipermarkecie, supermarkecie. Na hipermarket to za mały. Ale super to tak, dalibyśmy. Słuchajcie i... No zrobię zakupy i wracam, nie? Dobra, wziąłem sobie piersi sobie, no na grilla. Piersi z kurczaka i taki kawał wieprzowiny. Piersi z kurczaka jest ponad kilo, sześć, o prawie półtorej, sześć dolka trzydzieści sześć centów. I tu łopatka mamy też półtorej kilo, dziewięć dolarów dziesięć centów. Zgrzewka jajek, dolar siedemdziesiąt za pudełko. Cebula w domu jest, to nie wiem co tam jeszcze by trzeba było kupić. Kupimy trzy kolory papryki. Czerwona, dolar sześć, żółta, dolar dwadzieścia dziewięć, zielona, dolar dwadzieścia. Tu widzicie wszystko, gramaturę prawie pół kilo. Pomidorów nigdy za wiele. Taka paczuszka, dolar, no tu jest dolar dziesięć, taka będzie ciut większa. Czyli cztery złote za pół kilo. Niestety, ale słoniny nie mogę nigdzie kupić. Wezmę serca, to sobie Chińczyk zje, bo on lubi. Tak sobie myślę kupić sałatę, żeby to wszystko porozkładać, ale tylko po to, żeby ładniej wyglądało pod filmy. Ale przecież mamy liście bananowca i to tutaj jest taka tradycja już, że na liściach bananowca. Dobra, zjeżdżam do bazy. Słuchajcie, dzisiaj oszczędnie, tylko dwadzieścia pięć dolarów. Także no, można, można. Tylko trzeba patrzeć, co się wrzuca do koszyka. Słuchajcie, ja byłem w chałupie, jadę teraz do Marcina. Dobra, dojechałem przez druty kolczaste. No, a tu nikogo nie ma. Ale ładnie u Marcina. Oczko, pięknie tutaj taka światła choinki zrobione. No. A to jakie budowle, makieta. No to ty już tyle masz nieruchom-, tyle masz nieruchomości już.
Wprowadzamy się. Wprowadzamy się.
No, ładnie.
Yy, Zarezerwowałem ci pierwsze piętro tutaj.
To fajnie. Choinka piękna. No to.
Ale jeszcze światełka wyłączone są na razie.
No to na, na, na wieczór.
Za, zapij.
Kogo tu mamy? A ja wiozę grilla. No, przywiozłem taką beczułkę, widzicie? Takiego do wędzenia trochę. Kurde, byłem w sklepie, nie kupiłem kawy.
A się kawa kończy. Ja teraz wypijam dziesięć kaw dziennie. To takie minimum, bo jak się obudzę, to sześć kaw. No, tak dziesięć. To na dziś mi jeszcze starczy. Dobra, mamy to. Cześć, Stefciu. Pan dzisiaj grilla robi. No, trzeba się będzie tym zająć. Pompkę już mam, bo zeszło powietrze z tylnego koła. Ja mam tyle rzeczy, ja wszystko mam, tylko ja nigdy nie wiem gdzie i później gdzieś w kartonach się coś znajduje. Chciałem poinformować, że osobiście umyłem blat w tym stole i tu lekko czyszczę grilla. I taką miniaturkę robimy, bo może live'a odpalimy lub coś. Taki kawał habaniny. O, o i tak, bo może to będzie lepsza miniaturka. Look at camera, please. Zobaczcie, mamy na dwa live'y jadę, nie? Na dwa maki, na dwie makutry. Są pod nowym niebem. No i tu zaraz zaczynam przygotowywać, bo tu muszę troszeczkę pokierownikować. Marcin jest, Kapelusz, Alan, Ewa, marynarz.
Aha, ty będziesz to przygotował tu na tych stołach.
Tak. Pomimo, że tam jest ładniej, ale tam już mi nie sięgnie, widzisz ten, nie? Tu muszę deskę wszystko wziąć i noże. Słuchajcie, używamy takich oto przypraw. O, do mięsa. Teraz rozpalam grilla. Elegancko. Dobra, my robimy tu lajfy. I już tutaj poszła część przyprawy. I teraz kolejne przyprawy. O. Dobrze, okej.
谢谢。
O.
橄榄油搞一点，香油搞一点。
W międzyczasie Srejle z Ewą robią skrzydełka na głębokim oleju. A tak jeszcze nagrywając shortsa, tutaj mamy te szczypiorki nasze. O, proszę, zobaczcie. O. Od pana to je.
Żeby było kolorowo.
I tutaj jeszcze zrobiłem kurczaka. O. Dobra. Tu też trzeba jeszcze wymerdać trochę. Tu kapelusz jeszcze coś przygotowuje. Streje dorabia tutaj te kurczoki. A tu jeszcze Streje robi. To.
Aha, no takie to sprytne jest.
Robią pędzelek do kukurydzy.
No tak. No i będzie.
Ten, no będzie, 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 zadziała.
No.
To będzie pędzelek do smarowania.
Zadziała, wydaje mi się.
Z bananowca zrobiony.
Dobra, ja idę zobaczyć grillka. Dobrze, temperatura dwieście stopni. Kukurydza, nie wiem, czy wam to już pokazywałem. Chyba pokazywałem, to jest takie do pędzelek, do, do wiecie, do malowania sosu. Cały czas na dwa laptopy lecimy. Nasze kurczaki tak się prezentują.
Yeah, the bit together. I buy from shop.
Dobra. Słuchajcie, pociąłem cebulę. Cebulę pociąłem. To już plus, nie? Wam powiem, że te takie nasze szaszłyki to już można robić. I teraz jeszcze wołowina dla piesków. O, dobra, trzeba dociąć. No i dobra. Zaraz zjedzą. Dobra, kapelusz pojechał kupić sobie tanią chińską przepojkę. Słuchajcie, tak wyekranowałem z tyłu. Siedzą przy stole, gadają, wiecie. Ktoś coś pieprznie za dużo publicznie i nie trzeba, nie? Zaraz to przetestujemy. Maniek przyjechał, Spidey. Chodźcie, chodźcie. Chodź się przywitasz tu. Z wierną publicznością. O.
A tutaj można, witamy, pozdrawiamy.
Obydwa, nie? Tam jest na Polskę. Tam jest na Chiny. No, idę już układać. No i dobra, na razie jeszcze... No jeszcze mam trochę roboty, ale trochę już połuskałem. No i tak się prezentuje sytuacja na grillu. Chciałem z innego kąta dalej, ale to już się nam zaczyna palić. Teraz trochę niżej szuflada i to rozbełtać. Dobra, do pieca dorzucone, można jechać do góry. No to mogę powiedzieć, że robi wrażenie. O! Patrzcie na to. No i wchodzi jeszcze, wchodzi jeszcze kukurydza. Malowana pięknie sosikami. O, dzieje się. Wjechał chleb.
Mamy wołowinę z...
O. Dobra, tak moje wieprzowe szaszłyki wyglądają. Elegancko, z dużą ilością słoniny, cebula. Tutaj chleba podpiekamy. I kukurydza. No i dobra, tu jeszcze mamy te szaszłyki. To się dorabia, chleb. Ktoś mocniej, ktoś mniej, kto tam woli. Wszystkie są lekko przypieczone. Tu lekko jeszcze to jest soda, <laughs> bo tu mam dwie wody, a to jest do polewania, nie?
Na tej parze też się ładnie robią. No, no to zajadajcie, cieszę się. Będę was nagrywał, jak zjecie.
Jemy.
Good food.
Yeah, very good. W Merkurym.
Adam make, I make, Adam make very good.
Kto? Thank you.
Thank you.
Mm.
Yummy.
Good food. Yummy.
Thank you so much for food today, Adam.
No, jak w Merkury. A Strejle jeszcze coś gotuje. No i oprócz tego jeszcze to. A kapelusz jak prawilny Chińczyk kiepuje na talerz.